Dzień dobry, szczęść Boże. Witam Was bardzo serdecznie. W ten kolejny wielkopostny piątek liturgia Kościoła prowadzi nas przez tekst Ewangelii według świętego Jana. To końcówka dziesiątego rozdziału. Tekst bardzo mocny, dlatego że Żydzi chcą ukamienować Jezusa. Jezus pyta, za który z dobrych czynów chcecie mnie ukamienować? A Żydzi odpowiadają, nie za dobry czyn, ale za bluźnierstwo, za to, że powiedziałeś o sobie, jestem Synem Bożym. I Pan Jezus konkluduje to tak: jeżeli jednak dokonuję dzieł Ojca, to choćbyście mi nie wierzyli, wierzcie moim dziełom, abyście poznali i wiedzieli, że Ojciec jest we mnie, a ja w Ojcu. Jaka jest odpowiedź Żydów? I znowu starali się go pojmać, ale on uszedł z ich rąk. Na czym polega dramatyzm tej sytuacji? Na zamknięciu Żydów. Są zamknięci w swoich interpretacjach. Przecież znają Pisma. Przecież znają zapowiedzi mesjańskie. Ale nie potrafią rozpoznać czasu, że oto się to realizuje tu i teraz. Nie potrafią zobaczyć, w jaki sposób Bóg objawia swoją moc, swoją obecność przez słowa i czyny Jezusa. Są zamknięci. I to jest przestroga dla nas, gdzie i my możemy być zamknięci na Boga, przez to, że wytworzymy sobie swoją własną interpretację słowa, swoje własne rozumienie Kościoła, no i swoje własne pojmowanie Jezusa i Ewangelii. Brońmy się przed zamknięciem, w które wpadli faryzeusze, arcykapłani i wielu Żydów w czasach Jezusa, którzy odrzucili Jezusa. Mieli wśród siebie Bożego Syna, którego słowo było pełne mocy, którego znaki, czyny ukazywały miłosierdzie Boga. Przecież Jan Chrzciciel rozpoznał właśnie w Jezusie Mesjasza. Inni doświadczyli tej życiodajnej obecności Mesjasza, jednak wielu jest zamkniętymi.
Prośmy Ducha Świętego. Codziennie wzywajmy Jego pomocy, aby zachował nas przed zamknięciem, przed zamknięciem w sobie, przed zamknięciem w swoim własnym wyobrażeniu. Obyśmy nie naśladowali tak naprawdę tych Żydów, którzy chcą ukamienować Jezusa, to znaczy odrzucają Go ze swojego życia. Przejmujące jest to na końcu. Jezus uszedł z ich rąk, znaczy odszedł od nich. Dobrze, że nie został ukamienowany, tak? Ale odszedł i tam już nie mógł dokonać cudu, tam już nie mógł dać odnawiającego, niosącego człowieka i budzącego nadzieję słowa. Oby Jezus nie odszedł od nas, a my byśmy nie wyciągali ręki na Jezusa. Przez to, że sprzeciwiać się będziemy Słowu, Kościołowi, że będziemy zamknięci w swoim własnym świecie religijności. Szukajmy więc Jezusa, szukajmy Go w Słowie, szukajmy Go w jedności Kościoła, bo On z nami jest. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i zapraszam teraz na to, by zejść z kanapy.
Cześć, nazywam się Dawid i zapraszam wszystkich na ćwiczenia.
Jesteście gotowi? Zaczynajmy. Zaczynamy sobie od klasycznych y, pajacyków. dziesięć powtórzeń. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz skip. Dynamicznie. Dynamicznie, kolana wysoko. Nie oszczędzaj się. Teraz wykonamy sobie delfinka tak zwanego, czyli przysiad, wyrzut nóg i powrót do pozycji wyjściowej. Pamiętaj o tym, aby kontrolować swój odcinek lędźwiowy. Wyprost. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. To jest zadanie dzisiaj dla Ciebie. Zapętlaj sobie te ćwiczenia, taką ilość powtórzeń, abyś poczuł porządne zmęczenie. Powodzenia!
Dzięki, dobrego dnia.